Witajcie w pierwszym odcinku z gry Shadow Fight dwa. Dobra, fight. <laughs> Jakiś tam tutorial co zrobiłem na początku, nie?
Mhm.
Fight. Uh! Nie umiem w to grać totalnie. <laughs> Nie. Ale bo. Cicho. Dobra. <laughs> Chłe! Wow, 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 ej, ej. <laughs> I co? No jest to z tobą runda druga. Co ty chcesz? Ua. I łatwo. Ło, trochę mnie... Trochę mnie... O nie, dobra, bo ja nie wiem w ogóle, kim jestem. Czy ja jestem Shadow, czy Kenji?
Chyba Shadow.
Nie wiem.
Się okaże.
Nie, no to jestem na pewno Shadow. O ty mały. Co ty sam myślisz? Ja, ja oglądam Ninjago. Dobra.
Jesteś Shadow.
Okej, menu. Co my tutaj mamy?
Bucia w zoo.
Noże. I co?
Nie,
Free! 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 Daj mi free. Dobra. Dobra, Lynx.
Free. Free to nie wszystko.
Mhm. Co to jest? Kto to?
Bucia w zoo.
Shadow versus Shin. <laughs> Jakiś Shin. Co on pewnie...
Ty jesteś Shadow.
No ja jestem cieniem.
Mm.
Gdzie ja jestem?
Podświetlany jesteś, odsuń się.
O, no to ja jestem, no serio. Kryty, kryta mu dałem.
Ginie, dawaj. Dawaj, ginie.
Dobra, runda druga. Runda terminada. <laughs> Fight. Och, headshota mu nawet, nawet dałem. Ło, headshot. Widać, że to, <laughs> że widać, że on dopiero co, pewnie on, pewnie on dopiero, pewnie on płakał. Nie, teraz. Pięknie, matka mi popsuła nagrywkę.
Co zrobiła?
Zadzwoniła do mnie. Jest.
Dobra, kryt.
A numeru nie było?
Nie.
To dobrze.
Czy...
To, to, to działa. Nic nie działa.
No, za, w razie czego zacenzuruję jakąś tam emotką. Get. Dzięki.
Twarz.
Mega.
No, to twarzą lepiej.
O nie, no reklamy tutaj są. Ja spróbuję wyłączyć neta. Jestem, powróciłem znowu.
Dwa odcinki, czyli?
Nie. <laughs> Po prostu nagrywkę sobie przerwałem. Bo tak. W ogóle mam transmisję danych. Of course, okej. Meju. Co, kto to jest? Jakiś monkey. <laughs> Małpa.
Małpka.
Małpa. Bloom Steady six małpa. Fight. Ale on... Ona dopiero co posz... Ona dopiero co wróciła od senseja, ale umie skakać za to. Łuk czy kombo? No co ty tam chcesz? No co ty? No co ty?
Będziemy za godzinę w tyle.
Czemu?
Bo mam tylko to.
Ja nie mogę, no. Ciekawe skąd... A co tam będziesz musiała robić? Obiad ugotować?
To co mam?
No i pralki. Easy. Runda druga? Oczywiście, że tak. Nie. O kur... Bo to mam problem mały. Aha. Jest. Dobra, trochę trzeba użyć moich nowych sztyletów.
Co od nas chce Pikachu? Nie.
Ale to nie jest Pikachu, to jest, to jest Eevee.
Przepraszam. Pokémon miałem powiedzieć. Co od nas chce Eevee? Ja mam kartę Pokémon z czy coś. Po niemiecku. Chyba. Nie znam niemieckiego, dlatego mówię chyba. Tu mamy X. To są. U. Ma.
Dobra, to jest dojo. I co to jest? Nie no, czemu ten tutorial jest taki wybredny? No dobra, są...
No i free. No free gemy.
E.
Spoko.
E. Kup sobie chleb.
Ej, zeżryj Krlej. Kurde.
Ty to zrób. Ja nie mam zamiaru tego robić.
Nie. Dobra, to...
To był twój pomysł, żeby zjeść chleb. Powiedziałeś go kup sobie chleb.
Dobra, co my tutaj mamy? Torn.
Decyzję.
Okej, ciernie. Dobra, trzeba będzie, widzę, że trzeba będzie uciec.
Mm. Ja cię troluję.
Widać, że to są... Uuu, kurde, ale kryta jej założyłem. Nie położono. Kurde.
Co?
To było przez przypadek.
Co zrobiłeś?
Tak się wkręciłem w tą grę, że prawie wyłączyłem tą grę.
<laughs> Ale się wkręciłem.
No. No to było przypadkowe akurat. Tarnka. Nie no. Po... Nie. No czemu wiadomości mi przychodzą teraz? Przecież mam włączone nieprzerwane granie.
A ja mam wiedzieć.
Nie wiem. Czekaj. A. Nie, nie lubię. Later. Later. Okej. Okay. Klucz. Dobra. Mm, fight. Co to teraz jest? Jester. Jester. To będzie ostatnia runda w tym odcinku, ponieważ <laughs> jeszcze muszę nagrać jeden odcinek. Miniaturkę będę musiał zrobić. O kurde. Widać, że to nie jest łatwy przeciwnik. Przegram. Jeżeli przegram. O kurde. No to mam pięć.
Uuu, jesteś Nikita.
Hmm. Słabo.
Ale mocny.
No. Trochę krytam jeszcze. Mi trudno.
Nie zawsze można wygrywać.
Dobra. Okej, spoko.
Co nie?
Czekaj, menu. Co my tutaj mamy?
Nie ma nic free.
Okej, take. Dzięki.
Complete. Complete.
Nowa broń.
Dobra, nie chcę. No nie, nie mam. Dobra, to byłoby na tyle z tego odcinka. Widzimy się w następnych.
Jest free!
Reklamę trzeba. Widzimy się w następnym odcinku. Pa.